Dzień dobry, witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej po zakończonym meczu pomiędzy Unią Nowa Sarzyna a Karpatami Krosno. E, na boisku zakończył się on zwycięstwem drużyny gości e, Karpat Krosno dwa do zera. Witamy serdecznie trenera drużyny Karpat Krosno pana Tomasza Wacka oraz trenera drużyny gospodarzy pana Piotra Brzezińskiego. Tradycyjnie pomeczowe wypowiedzi. Panie Tomaszu, jako gość, proszę pierwszy podsumować to spotkanie.
No, zwycięstwo dwa zero na wyjeździe z trudnym przeciwnikiem e, bardzo nas cieszy. E, patrząc na naszą sytuację e, kadrową, e, tym bardziej, e, gdyż w składzie było pięciu młodzieżowców, oprócz tego sześciu na ławce. Chłopaki pokazali, że warto w nich inwestować i cieszą, że, że nie ustępowali rywalom, gdzie można powiedzieć, że trzech czy czterech, czy nawet nie wiem, czy nie pięciu zawodników dzisiaj debiutowało, którzy, którzy dopiero pierwsze kroki na boisku stawiają. Jeżeli chodzi o, o grę, można powiedzieć, że Unia Nowa Sarzyna w pierwszej połowie więcej miała z gry, bardziej, można powiedzieć, przebywała na naszym, na naszej połowie boiska. No my wykorzystaliśmy tą naszą naj, najlepszą broń, czyli kontratak, fajna akcja, gdzie, gdzie Paweł Fydrych w polu karnym z Bartkiem zagrał klepkę i, i fajny techniczny strzał dał nam prowadzenie i dał jakąś gdzieś tam zaliczkę na drugą połowę. W drugiej połowie e, można powiedzieć, że, że zagraliśmy trochę lepiej, e, więcej był prób utrzymywania się przy piłce, aczkolwiek taką inicjatywę też miała Unia Nowa Sarzyna. Cieszy wejście Sebastiana Mejera, miał ponad rok czasu straconą przez kontuzję. Fajnie, że chłopak się odbudował, strzelił bramkę na dwa zero, która dodała nam, można powiedzieć, że wiary do samego końca w utrzymanie tego wyniku. I no, mogę się tylko cieszyć z tego, że, że strzelamy bramki na wyjeździe, dwie bramki, nie tracimy nic z tyłu, zagraliśmy fajnie jako cała drużyna, zdeterminowani, walczyliśmy o każdą piłkę, nie było piłek przegranych i e, mamy nagrodę, mamy nagrodę w postaci trzech punktów, zwycięstwo dwa zero i, i bardzo się cieszymy z tej inauguracji.
Dziękuję. Panie trenerze Brzeziński, proszę bardzo, panie Piotrze.
No jestem zmartwiony. Ja mam tylko jeden wniosek taki, że po prostu zawodników pewne umiejętności muszą występować na poziomie trzeciej ligi i nie da się zawodników, którzy odeszli i są kontuzjowani, zastąpić zawodnikami Może z talentem, może z przyszłością, ale na dzień dzisiejszy e, nie, nie prezentujących umiejętności, umiejętności trzeciej lig, trzecioligowe. Zresztą to było widać, każda zmiana, e, uważam to po prostu nie, nie, jakiś tam efektu pozytywnego nie wywołała. No, startujemy do ligi i powiem, że <laughs> nie miałem kłopotu z jedenastką, wytypowanie. Tej jedenastce grał trzydziestoośmioletni czy trzydziestodziewięcioletni Bednarz i chory czterdziestostopniową gorączkę na antybiotykach Lebioda. Bo w tej chwili jest taka sytuacja. W sparingach fajnie to wyglądało. Szkoda, że nie, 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 nie udało się, czy, czy po prostu nie wiem z jakich powodów, e, zatrzymać tych zawodników, co grali w tych sparingach. Uważam, że prezentowaliśmy się bardzo dobrze. Chodzi mi konkretnie o Hordyńskiego i Kota. Martwi mnie następny wyjazd, bo to nie chodzi o porażkę, tylko chodzi o to, że pole manewru o, dalej jest znikome. Na następnym meczu bywa z tej składu, co byli Łuczak za czwartą kartkę i kontuzjowany Stręciwik. Ja mam tyle.
Dobrze, dziękuję bardzo Państwu serdecznie i do usłyszenia za dwa tygodnie po meczu z Stromkiem Malawa. Dziękuję serdecznie. Dziękuję, Panie Tomaszu. Dzięki, Panie Piotrze.